Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałkowy wieczór. I komentarz do dzisiejszego słowa, które daje nam Kościół. Najpierw przeczytamy sobie ten fragment. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zobaczyli i zastanowili się nad tym, co jest w nas takiego, co sprawia, że czujemy się niepełnosprawni, które przedziały naszego życia są tak sparaliżowane, to są tak, że tak powiem, zniszczone przez różne takie, czy niewłaściwe wybory, złe decyzje, czy przez jakieś grzechy, czy przez jakieś zranienia, które nie pozwalają nam żyć w pełni, w jakimś takim wewnętrznym pokoju, wewnętrznej harmonii, tylko one ciągle gdzieś tam nas rozpraszają i niszczą. No ale tak jak wspomniałem, najpierw sięgniemy do słowa. Dzisiejsza Ewangelia jest ze świętego Łukasza, 6 rozdział. Posłuchajmy. W szabat Jezus wszedł do synagogi i nauczał, a był tam człowiek, który miał uschłą prawą rękę. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili go, czy w szabat uzdrawia, żeby znaleźć powód do oskarżenia go. On wszakże znał ich myśli i rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: podnieś się i stań na środku. Podniósł się i stanął. Wtedy Jezus rzekł do nich: pytam was, czy wolno w szabat czynić coś dobrego, czy coś złego, życie ocalić, czy zniszczyć? I spojrzawszy dokoła po wszystkich, rzekł do niego: wyciągnij rękę. Uczynił to i jego ręka stała się znów zdrowa. Oni zaś wpadli w szał i naradzali się między sobą, jak mają postąpić wobec Jezusa. Oto słowo Pańskie. No właśnie, co jest tą moją uschłą prawą ręką? Generalnie Łukasz pisze dokładnie, która to ręka, może dlatego, że sam jest lekarzem i takie szczegóły go interesują i one w jakiś sposób są wpisane w jego fach. Ale z drugiej strony, popatrzcie, przecież prawa ręka jest to zazwyczaj dla praworęcznych ręka wiodąca, podstawowa. Czyli zobaczcie, gdzieś rzeczywiście ta choroba, to kalectwo sprawia, że ten człowiek jakby nie w pełni potrafi wykorzystać swoje własne możliwości, nie w pełni wykorzystuje swoje własne życie. Co więcej, to sprawia, że jakby też gubi się w tym życiu, że tak naprawdę nie ma w nim pokoju, nie ma w nim radości. Jest jakby ciągłe to pragnienie no, pozbycia się tego, co jest tą moją chorobą, co jest tą suchotą, tak? Czy paraliżem, który sprawia, że gdzieś tam to moje życie nie w pełni wykorzystuję, nie w pełni daje. Spróbuj przemyśleć, zastanowić się nad tym, co jest tą uschłą prawą ręką w twoim życiu. To może być, tak jak wspomniałem, jakieś przywiązanie do grzechu, to może być jakaś niepoukładana relacja, to może być jakaś historia zranienia, które gdzieś tam było w przeszłości nieprzebaczone, nieprzerobione. To może być cała masa różnych historii, rzeczy, które sprawiają, że w twoim życiu nie ma pokoju, które sprawiają, że w twoim życiu nie ma harmonii, gdzieś się w tym wszystkim gubisz. I to jest jakby początek. Wiecie, największym problemem, to co nam pokazuje też dzisiejsze słowo, co sprawia, że może nas to całkowicie od Pana Boga oddalić i to jest, myślę, największy paraliż naszego życia, bo to jest tak, no, już można powiedzieć prawie, że śmierć. To jest zatwardziałość serca. To jest taki upór, że człowiek jest tak zaślepiony tą nienawiścią, tą zatwardziałością, tym takim zamknięciem się na wszystko to, co Boże, to, co jest prawdą, co jest dobrem, że to sprawia nawet takie wewnętrzne pragnienie uśmiercenia Boga, tak? Że chcę zabić to wszystko, co jest dobre, co jest prawe, co jest szlachetne, co jest sprawiedliwe, po to, żeby moje było na wierzchu, po to, żeby zakryć przed światem moją niesprawiedliwość, moją podłość, zło i tak dalej. Więc jakby obrzucam błotem, obrzucam wszystkim, czym się da, całym tym złem, wszystkich dookoła, żeby tylko moje pozostało gdzieś tam na wierzchu. I tutaj jakby odpowiedzią na to wszystko, co jest w nas tą śmiercią, co jest w nas tym paraliżem, jest Boża miłość, jest Boże miłosierdzie, bo Chrystus przychodzi po to, żeby nas zbawić. Żeby nas zbawić ze wspólnocie i On chce ożywiać to, co jest w nas martwe. Nie niszczyć, uwaga, nie odcinać, ale ożywiać. Dlaczego? Dlatego, że On nas stworzył jako pewną całość. I to przez jakiś błąd, przez jakiś grzech, przez jakieś zło, przez jakąś krzywdę. Część naszego życia została złamana. Jest to jakaś taka uschnięta część. A Jezus przychodzi nie po to, żeby tą uschniętą część usuwać, amputować, ale po to, żeby to ożywić, żeby sprawić, żeby to stało się według zamysłu Bożego, według Bożej miłości, według tego, co Bóg dla ciebie zaplanował. Cokolwiek to jest. Cokolwiek to jest. Pan Bóg chce to oczyszczać, chce to uzdrawiać, chce to wskrzeszać na nowo, chce to czynić nowym. Tak jak wszystko Bóg czyni nowym, tak? Tak jak całą tę rzeczywistość, w której żyjemy, Bóg chce czynić nową, jeżeli tylko tę rzeczywistość naszego życia Jemu poddajemy, jeżeli poddajemy się Słowu Bożemu, jeżeli słuchamy Słowa Bożego, jeżeli na tym Słowie budujemy nasze codzienne życie, jeżeli kroczymy za Jezusem.
To taka refleksja na noc. Zastanów się nad tym i proś Jezusa. Proś Jezusa z tą głęboką wiarą, z tym głębokim przekonaniem, że On może ożywić to, co jest w tobie uschłe, co jest w tobie martwe, żeby dać ci nowe serce i nowego ducha, które pochodzi od Niego, bo przecież On jest Panem życia, Panem pokoju, radości. I jeżeli tylko na Nim będziemy budować naszą codzienność, na pewno się nie zawiedziemy. No dobrze, życzę Ci błogosławionego, wspaniałego wieczoru i do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.